Dziś gramy w solo. Siema. Dziś gramy w solo na Bedwarsach. Ojej. Będą jeszcze s- ostatnio nagrywałem hardcore, ale nie udało mi się filmy, bo mam bardzo słabego kompa. No i co mogę na to poradzić? No, wręcz nic. Mój komputer się ze mną wręcz nie godzi. Na, na to, żebym miał dobry komputer. W sensie do, żeby mi Minecraft nie lagował. Mm. Nie no, jak się dobrze ułożyło. Mm. Wełny mam dużo już. Dobra. Już coś widzę, że chyba laguje. Dobra. Oczywiście lecę do typa obok. Oczywiście nie idę na diaksy. Sorry. Aaa, nie ma! Nie. Nie, wydam, wydam, wydam. Nie! Zniszczył mi łóżko. Bed destroy. Jest! Kill you, kill you. Nie! No dobra. Tak się prezentuje moja pierwsza gra. Zginąłem jako pierwszy, chyba. Nie, jako drugi. Wybieram drugą, drugą rundę. O. Widzę, że coś laguje. Staram się zro... Czekaj. Chyba słabo laguje teraz. Oj, mocno.
YouTube chyba będę musiał ustawić jakoś, żeby mi nie lagował. Małe ustawienia w Minecrafcie. Aż trudno zrobić mniejsze ustawienia. Bez jaj. Druga ciamajdowska bitwa, jeno. Czyli... Ale to jest jeden na jeden, to muszę wiadomo grać szybko, czyli zabudować szybko czymś łóżko, wełną i lecę do typa. O to chodzi w tych Bedwarsach właśnie. No to teraz przegram, to mówi się trudno. No to biorę wełnę, miecza, miecz też wezmę. Mówi się, ojej, szybko jeszcze tym zabuduję. Endstone'em. Nie stać już mnie na kilo. Kilo. Dobra. Szybkie zabudowywanko. Lecę do typka. Co jest? No, Minecraft już mi crashuje. W sensie laguje, no. Dawaj! Kurde, nie! Spadłem! Nie żyję już. Nie, nie ma chyba kilofa. Tak. Kilofa chyba nie miał. Czy ma? Ma kilof. Już nie żyje. Nie, nie, błagam, jeszcze ucieknę. Nie, nie uciekłem. Co, jeszcze jedna gra? Tak, jeszcze jedna. Już ostatnia gierka chyba. No już ostatnia. Co jest? Teraz już się nie da się w ogóle bić, tak? Dobra. Nie laguję. Mam nadzieję. Chyba YouTube muszę coś ustawić, żeby <clears throat> mi filmy nie lagowały. Czy kilof kupię? O, jeszcze na mieczek mi starczy.
A tam. Jak zabuduję, tak się źle nie będzie. Dobra, to sobie tu ustawię, tu. I lecę. I gdy mnie nie idzie, nie idzie. Uuu. Typo do mnie idzie. Spadł. Jen. Co za typ. Spadł. Jen. Więcej wełny kupię. Głupi. Ale dobra. Błagam, nie niszcz mi łóżka. Słabo poszło. Nie! Jest ura... Hmm. No to... Cóż, widzowie. Koniec. Taki mój los. Nie nadaje się chyba na jeden na jeden. No to trzymajcie się.